Cześć kochani! O, jak dobrze, że chociaż wy znacie nasz adres, no bo nawet nie wiecie, przed jakim dylematem ja musiałam stanąć. Zresztą poczekajcie, poczekajcie, wszystko od początku. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co takiego mi się dzisiaj przydarzyło, koniecznie zostawcie łapki w górę. A teraz już przechodzę do mojej opowieści. Peppa, jak większość mieszkańców swojego miasteczka, postanowiła aktywnie spędzić swoje wakacje, dlatego wybrała się na małe kolonie. I postanowiła, że wyśle kartkę do swoich rodziców. W tym miał pomóc jej Bing, no bo w końcu kto lepiej doradzi, którą kartkę wybrać niż sprzedawca. Bing, Bing, halo, jesteś tu? Och, nie mogę go nigdzie znaleźć, a najchętniej bym sobie pooglądała te wszystkie pocztówki, więc tylko nie wiem, czy mogę je zabrać, no bo nie chcę, żeby później były jakieś nieporozumienia, a więc w takim wypadku najlepiej będzie, jak poczekam jeszcze chwilkę na Binga. Bing, jesteś tu? Halo? Ojeny, ach, to ty, Peppo, tak właśnie mi się wydawało, że ktoś mnie wołał. O, przepraszam cię, ale jestem tak zabiegany. Po prostu nie pamiętam, kiedy ostatni raz był tutaj taki wielki ruch. No ale to wszystko wina wakacji, wina, a może zasługa. <laughs> No, w każdym razie nieważne. Mów, co ciebie do mnie sprowadza. Może mogę ci jakoś pomóc albo coś doradzić. Och, Bing, w końcu jesteś. Już myślałam, że może masz zamknięte, a ja po prostu tutaj tak krzyczę i krzyczę. <laughs> Mam nadzieję, że ciebie jakoś nie przestraszyłam tym wrzeszczeniem. No coś ty, Peppo, jak mogłabyś mnie przestraszyć? Nie, po prostu byłem ostatnio strasznie zabiegany. W takim razie pozwól, że cię oprowadzę po mojej nowej wystawie. Spójrz, tu masz wszelkie możliwe statki w butelkach. Tam dalej, o, musisz tam się odwrócić, widzisz? Tam, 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 hen wysoko. Tam znajdują się wszelkie możliwe skarby znalezione z morza. Masz tam muszelki, jakieś dziwne skorupiaki i inne takie rzeczy. Więc może coś takiego ciebie zainteresuje. Tak się składa, Bing, że dokładnie wiem, co chciałabym kupić. Tylko problem jest nieco inny. Nie wiem, którą pocztówkę wybrać. Chciałabym napisać do mojej rodziny i ich pozdrowić z wakacji. Wiesz, jestem pierwszy raz sama na wakacjach, dlatego to dla mnie bardzo ważne. Więc, możesz mi coś pomóc wybrać?
Ależ oczywiście, takie sprawy to nie problem. W takim razie, może jakąś z ładnym widokiem, albo z zachodem słońca, albo spójrz, tutaj, poczekaj, tylko ci ładnie wyjmę i je pokażę. O, tutaj, zobacz, tutaj masz takie, gdzie masz dużo różnych zdjęć. Może jakąś taką, wiesz, wtedy mogą zobaczyć, gdzie byłaś. No zresztą, zdecyduj sama. No dobrze, chyba już wybrałam, więc najlepiej będzie, jeśli wyślę tą, gdzie jest i zachód słońca, i dużo obrazków. Wtedy będą mogli podziwiać tam, gdzie byłam, tak jak zresztą powiedziałeś, więc wezmę tą. I ach, bym zapomniała, jeszcze też jeśli mógłbyś, Bing, to poproszę o znaczki. Już podliczam, zaraz się dowiemy, ile to wszystko razem wyjdzie. A, o, spójrz tylko. Tak, tu i hej Peppo, mam dla ciebie paragon. O, no to już wszystko załatwione. Teraz muszę tylko wypisać kartkę i mogę ją wysłać. A, rodzice na pewno się ucieszą, mały George też. Ha, no dobrze, to w takim razie pozdrowienia z upału. Nie, inaczej. Serdeczne pozdrowienia z nadmorza. Tak będzie najprościej. <laughs> No dobrze, to kartka jest praktycznie już gotowa do wysłania, ale och, przecież jeszcze muszę wpisać kod pocztowy. Ale jaki my mieliśmy kod pocztowy? Adres doskonale pamiętam, ale kod? A, no nie wiem, nie wiem, tylko teraz muszę sobie to jakoś przypomnieć. Ha, jakie były cyfry? 5, tak, 5 cyfr było na pewno, ale jakie to były cyfry? Och, jak ja mam teraz wysłać kartkę, skoro nie pamiętam kodu? Muszę wymyśleć to szybko, może mi się coś przypomni. O, cześć Peppo, nawet nie wiedziałem, że ty też tu jesteś na wakacjach, ale przypadek, co nie? O, minionek, po prostu z nieba mi spadłeś, przecież my jesteśmy sąsiadami. No tak, no jesteśmy sąsiadami, Peppo, ale czy wszystko w porządku? Jakoś tak troszkę dziwnie się zachowujesz. Ach, tak, tak, w porządku. Po prostu jesteś rozwiązaniem wszelkich moich problemów. Ja? Rozwiązaniem wszelkich problemów? Nawet Gru nigdy tak o mnie nie mówił. No, ale skoro Peppa tak twierdzi, to zapewne musi mieć rację. Więc Peppo, oczywiście, że ci pomogę. Powiedz tylko, czego dokładnie potrzebujesz, no bo inaczej dosyć ciężko mi pomóc, jak nie znam problemu.
No bo widzisz, Minionku, skoro jesteśmy sąsiadami, to na pewno musimy mieć podobny kod pocztowy. A ja właśnie go zapomniałam, a chcę wysłać kartkę i po prostu, och, już sama nie wiem, już tak wszystko zwątpiłam. Hej, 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 Peppo, ale musisz mówić wolniej, nie mogę nadążyć. Więc o jaki kod chodzi? Kod pocztowy, dobrze zrozumiałem? Tak, no bo widzisz, dobra, zacznę jeszcze raz. Chciałam wysłać kartkę do rodziców i zapomniałam kodu, a ty mieszkasz obok mnie, więc pewnie te kody nasze są jakoś podobne. Może ty mi powiesz swój, a ja może dzięki temu przypomnę sobie kod do mojego domu i będę mogła wysłać kartkę. Już ci mówię mój kod, albo lepiej zapiszę ci go na kartce, dzięki temu ty sobie przypomnisz swój. A teraz tak sobie myślę, może ja też wyślę kartkę do swoich znajomych. Na pewno będzie im bardzo miło. Tak, w końcu ja też lubię dostawać takie rzeczy. Później się fajnie takie kartki ogląda i wspomina. A wy, kochani, lubicie wysyłać albo dostawać kartki? Koniecznie nam o tym dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia!